Witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Twierdzy. Ja jestem Korkez i zapraszam was do oglądania.
Przeklęty głupcze! Cóżeś na Boga zdziałał najlepszego?
Prawdę mówiąc, to ja wydałem rozkaz prowadzenia dalszych wypadów zwiadowczych.
Tak, tak. Ale nawet ty nie byłbyś tak głupi, żeby wypowiedzieć otwartą wojnę szczurowi.
Tymczasem do szczura dotarły wieści o utracie następnego hrabstwa.
To nie do wiary. Moje wojska są rozmieszczone w całej okolicy, a ja nic nie mogę poradzić na działania rebeliantów. Straciłem kolejne hrabstwo.
Nie zachowuj się jak mięczak. Mam przygotowany plan awaryjny. Wkrótce odzyskasz swoje hrabstwo, tylko mi zaufaj. Nieco później dotarła do ciebie wiadomość od szczura, który oświadczył, że nowo podbite hrabstwo zostało otoczone. Kiedy lord Wełnowór czytał na głos list, spoglądał na ciebie i na ser Długorękę jak nauczyciel na dwójkę niesfornych dzieciaków.
Misja szósta. Propozycja szczura.
Depus pragnie rozmawiać z nami o rozejmie, jeśli tylko wycofamy nasze wojska z jego hrabstwa.
To pułapka! Ojciec tego młodzika zginął w podobny sposób. Trzeba iść za ciosem i ponownie uderzyć.
Nie! Wciąż nie mamy dostatecznie dużo ludzi, aby rozpocząć otwartą wojnę.
Oddalasz się, podczas gdy lordowie omawiają szczegóły twojego następnego zadania. W końcu ser Długoręka z poczerwieniałą twarzą wychodzi z komnaty, aby przedstawić ci cel twojej misji.
Lord Wełnowór w całej swej mądrości pragnie, abyś doprowadził do zawarcia rozejmu, choć mnie ten pomysł w ogóle się nie podoba. Podeślę ci moich najlepszych murarzy, którzy pomogą przygotować fortecę na najgorsze.
Załóż niewielki obóz na otwartej polanie i w spokoju oczekuj przybycie szczura. Pod żadnym pozorem nie wykorzystuj swoich zbrojnych w jego obecności. Te rozmowy muszą się zakończyć powodzeniem, jeśli mamy zapewnić pokój tym ziemiom.
No sorka, lordzie Wełnoworze, ale to się nie wydarzy.
Duke de Puce pragnie spotkać się z nami. To pułapka! Ser Długoręka miał rację.
A, tośmy wpadli.
Pułapka! Nasza przednia straż została wyrżnięta do nogi. Teraz ja wydam ci nowe rozkazy. Zbuduj silne fortyfikacje i przygotuj swoje wojska na przybycie Duke'a Depusa. Skorzystaj z umiejętności murarzy, których do ciebie wysłałem. Każ im wydobywać surowiec z kamieniołomów i postaw potężny zamek, który mógłby przetrwać wiele szturmów wrogich wojsk.
No dobra.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
Oczywiście standardowo musimy szybkość gry zmniejszyć, a najlepiej jak najniżej. Muszę się dokładnie zastanowić, gdzie by tu postawić tą siedzibę. Hmm. Kurde, bo tu są niedźwiedzie, a chciałem to sobie tutaj tak fajnie odgrodzić. No dobra, standardowo, więc tu postawię.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Dobra, teraz full speed i ruszać z produkcją. Bo nie wiadomo, kiedy się pojawi. Zapewne bardzo niedługo. O nie! Niedźwiedzie idą. Niedobrze. <laughs> Dobra, mój myśliwy go ubił. Okej, już jest w porządku. Nie było sprawy.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Podatki sobie już teraz damy. E, nie ta strona. Dobra, potrzebujemy więcej kamyka w takim razie. Trzeba kamieniołomy postawić. A dobra, niech będą trzy.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
O nie, są bardzo skromne.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Za dużo ludzi się wylęgło.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Dobra, dobra, nie musisz mi powtarzać. Trzy woły też powinny wystarczyć, choć mogę później dołożyć więcej. Drwali też by się więcej przydało. Trzeba szybko koszary postawić.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Skryba, ile razy to jeszcze powiesz, co?
Prawie nie mamy już żywności, sir.
Zaraz przyniosą, spokojnie.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Choć przydałoby się coś innego. A lepiej w farmie pszenicy.
Prawie nie mamy już żywności, sir.
Cicho! Cichaj tam! Wiem, co robię.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
No jeszcze tam postawimy drwali i będzie w porządku. Dobra, dawać mi te koszary.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Czekamy na rozkazy.
Jakieś polecenia? Wyruszamy!
Tu sobie jeszcze mur powiększymy.
Prawie nie mamy już żywności, sir.
Skryba, znowu wchodzisz mi w słowo. Czego ja nie lubię. No dobra, jeśli chodzi o mur, to chyba tyle wystarczy.
Czekamy na rozkazy.
Trzeba teraz łuczarzy wybudować. I chyba będę potrzebował więcej ludzi. No i oczywiście żarcia nie mam. Super.
Twoja popularność spada.
Wiem, kurde. Cichaj.
Za mało drewna, mój panie.
Ale ja chcę jeszcze jedną farmę. Dawać mi drewno.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Potrzeba drewna.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Kurde, trochę źle zacząłem. No nic. Jakoś przeboleję. Wiedziałem, że mi ich braknie.
Wiadomość od szczura. Och, trzeba chyba pomyśleć o odwrocie. Po co mam się potem przed kimś płaszczyć?
Dawać żarełko, dawać żarełko.
Ludzie opuszczają zamek.
Fa, niedobrze.
Wojska szczura atakują.
A ja mam tylko ośmiu. Dobra, nie jest ich na razie za dużo.
Tak? Już tam zmierzamy.
Cholera, nie tu.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Cholera, no. Faktycznie to spieprzyłem. Róbcie ten chleb szybko. Bo robi się nieciekawie. Moi wierni, mo, moi wierni drwale nadal pracują.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Odchodzą tylko ci najważniejsi.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Sorry wielkie, ale muszę dać na podwójne racje w takim razie. Nie odchodźcie mi piekarze, farmerzy i młynarze.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w tę stronę.
Bo będzie po... O nie, drwale już odchodzą. Szybko! No zaraz skoczy. Połowa. No, przybywajcie.
Ludzie przybywają do zamku. Wojska szczura atakują!
Ale ja nie jestem przygotowany.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Praca została wstrzymana. Praca została wstrzymana.
Ser. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Praca została wstrzymana.
Ser. Praca została wstrzymana, panie. Ten obiekt aktualnie funkcjonuje, mój panie.
Albo nie, moment, bo oni tu nanieśli trochę łuków, to...
Praca została wstrzymana, panie.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser.
Łucznicy w gotowości.
Praca została wstrzymana.
Ten obiekt
Obiekt aktualnie funkcjonuje, mój panie.
Dobra, teraz możecie iść. W sumie nie potrzebuję aż tyle farm.
Mój łuk będzie ci służył. Ruszamy natychmiast. Strzały gotowe.
Rozwalić tą katapultę!
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w tę stronę.
Kto kurde podjeżdża pod mury tak blisko katapultą? No... Sorry.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser.
Mój panie.
Wojska szczura atakują.
Znowu...
Jakieś polecenia?
O, dobrze, że z tamtej strony. Znowu podjeżdżają tą katapultą, serio. No dobra. Szczurek to nie jest jakiś tam wybitny strateg. To już jest koniec? Chyba jeszcze nie. To jest chyba przedostatnia bitwa.
Wiadomość od szczura. Oto ja, mocarny Depus, twoje przeznaczenie. Wkrótce zatriumfuję nad tym zbiegowiskiem, które nazywasz swoją armią.
O nie.
Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk szczura maszeruje w naszym kierunku.
Brakuje kasy. Silny? Jak silny?
Wojska szczura atakują.
No, może trochę więcej ich przylazło.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser. Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Zabić, wybić. Nie pozwolić im się przedrzeć. O właśnie. I znowu katapultą podjeżdża. Brawo.
Czekamy na rozkazy. Mój panie.
O rany, nie chcecie do mnie podejść, to ja podejdę do was.
Jakieś polecenia? Karbować strzały. Wyruszamy. Czekamy na rozkazy. Tak, już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast.
No.
Łucznicy w gotowości. Wyruszamy. Wiadomość od szczura. Och, a to ci kłopot. I och, znowu przegrałem.
Takie jest twoje przeznaczenie.
Zwycięstwo. Znowu to samo. To niewiarygodne, ale tracę hrabstwo za hrabstwem. Jeszcze chwila i będę zupełnie zgubiony.
Eee, chyba powinienem pojechać na tyły i sprowadzić posiłki.
Co? Pojechać na tyły? Hmm. Czyż nie będzie prościej sprowadzić wojska przez posłańca?
Ależ skąd? Nie masz się zresztą czym martwić. Wrócę, zanim zdążysz się zorientować. Do zobaczenia, mój zaufany przyjacielu, do zobaczenia.
No i mamy kolejne hrabstwo. A ten neutralny cypel zdobędziemy sobie w następnym odcinku. Dziękuję wam, moi drodzy, za oglądanie. Jak zwykle dajcie łapkę w górę, dajcie suba, zostawcie komentarz. I do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Cześć!